Jak zweryfikować, czy kobieta jest z Tobą autentycznie dla Ciebie, mój drogi, czy może jednak nieco bardziej dla korzyści materialnych, czy też finansowych związanych z byciem swoją osobą, bądź dla wszelakich, wszelkich innych korzyści, korzyści związanych z prestiżem, z pozycją społeczną, z wystawnym życiem, jakie potencjalnie jesteś w stanie tej kobiecie zaoferować, a także zaproponować, jeżeli masz poukładane swoje życie finansowe. Jak to zweryfikować? Jak zweryfikować, czy kobieta jest z Tobą, gdyż żywi względem Ciebie autentyczne uczucia i chce po prostu Ciebie, czy może jednak ta kobieta po prostu korzysta z dobrodziejstw, które Ty jej oferujesz, bądź taki konkretny mężczyzna jej oferuje. Panowie, zanim odpowiem na to pytanie, chcę we wstępie tego filmu podzielić się z Wami jeszcze jedną niezwykle ważną refleksją. Na pewno znacie takie powiedzenie: okazja czyni złodzieja. Gdyby ktoś regularnie, niemalże wciskał Tobie pieniądze do kieszeni, nawet jeżeli z początku nie chciałbyś tej kasy, ale ktoś regularnie, niemalże wciskałby ją Tobie do rąk. Pewnie część osób prędzej czy później skorzystałaby i przyjęłaby te pieniądze, czy jakiekolwiek inne wartości materialne, które ta konkretna osoba oferowałaby Twojej osobie, czy jakiejkolwiek innej osobie. Więc dokąd zmierzam tym wywodem? Bardzo wielu mężczyzn popełnia kardynalny błąd, prowadząc od początku relacje z kobietą pieniędzmi, a także wartościami materialnymi. Są to bardzo często mężczyźni, którzy dorobili się jakiegoś majątku. Są to często mężczyźni ambitni, na wysokich stanowiskach, mężczyźni, którzy bardzo często na przestrzeni swojego życia byli skupioni, byli skupieni na swoim życiu zawodowym, na rozwoju biznesu i często ci mężczyźni na przykład zaniedbali swój obszar relacji z kobietami. I często ci mężczyźni przez to, że nie posiadają odpowiednich doświadczeń z kobietami, nie posiadają umiejętności, które są niezbędne, aby autentycznie rozkochać kobietę, bardzo często ci mężczyźni prowadzą relacje pieniędzmi, zabierając kobiety na wejściu do wystawnych knajp, restauracji, kupując im prezenty, zegarki, łańcuszki, torebeczki, czy chuj wie co jeszcze, za przeproszeniem, od początku relacji przyzwyczajając kobietę do tego, że jej się należy, a jej się nic z miejsca nie należy. Moi drodzy, ja nie mówię, że ty nie masz zadbać o swoją kobietę, ale ona musi również na to zapracować. To nie jest tak, że za ładną buźkę Ładne cztery litery, za ładną figurę. Kobiecie już należy się z miejsca wystawne życie u boku mężczyzny, którym potencjalnie jesteś. Zapieprzałeś całe swoje życie na to, aby być w miejscu, w którym jesteś i obdarowujesz z miejsca od tak kobietę, która nic dla ciebie nie zrobiła? Zastanów się nad tym. Jeżeli jesteś w takiej sytuacji, bardzo wielu mężczyzn popełnia potężny błąd, prowadząc od początku relację pieniędzmi, przyzwyczajając do tego kobietę. I można by zadać sobie tutaj pytanie, Marcin, no ale co ja mam zrobić, jeżeli ja mam pieniądze? To co, ja nie mogę zabrać kobiety do dobrej restauracji? Nie mogę jej kupić czegoś ładnego? Możesz, ale nie zaczynałbym prowadzenia relacji od takiego tempa. Drogich wyjść, prezencików, zabierania jej na wyjazdy i tego typu rzeczy. Kobieta również musi na to zapracować, pokazać Tobie, że jest odpowiednią kobietą, abyś Ty wpuszczał ją w takim stopniu do swojego życia. A jeżeli mężczyzna przyzwyczai do tego kobietę w takiej formie, oj, panowie, to już jest później nieodwracalne i ta kobieta po prostu zaczyna traktować tego gościa jak skarbonkę. A jeżeli tego zaczyna brakować, zaczyna brakować seksu, zaczyna się manipulacja życiem łóżkowym. Bardzo często ci mężczyźni ulegają, ustępują, latają wokół tej kobiety, wokół kobiety często dziesięć piętnaście lat młodszej, która tak naprawdę niewiele wnosi do ich życia, poza tym, że korzysta z tych właśnie dobrodziejstw i to nie jest jej wina. Jeżeli ten mężczyzna sobie na to pozwala, jeżeli ten mężczyzna sam wyznacza taki trend, taką dynamikę w relacji, to ja się tej kobiecie nie dziwię. Dlaczego ona ma z tego nie skorzystać, jeżeli ten facet dosłownie wpycha jej mamonę do kieszeni? Ja się kobietom w takiej sytuacji nie dziwię. Więc jak to zweryfikować? Jak zweryfikować, czy kobieta autentycznie jest z tobą, dla ciebie, czy może jednak dla wartości materialnych? Posłuchaj, oczywiście wartości materialne, pieniądze, status, pozycja społeczna, to jest wszystko bardzo miłe i to również jest na swój sposób istotne. Jeżeli kobieta ma możliwość być z takim gościem, to dlaczego nie ma być z takim mężczyzną, jeżeli ma taką możliwość? Natomiast bardzo istotne jest to, jakie są fundamenty i podłoża tej relacji. Jeżeli kobieta bardzo często potrzebuje czegoś więcej niż tylko ciebie, jeżeli chodzi o wasz wspólny czas, to znaczy chcesz z nią spędzić wieczór w mieszkaniu, przy herbacie i w filmie, co zaznaczę, w zupełności wystarczy kobiecie, która jest w tobie autentycznie zakochana. Ona, stary, będzie chciała po prostu ciebie i twojego czasu. I tyle. Oczywiście, miło jej będzie dostać od ciebie coś ładnego, Jeżeli ona oczywiście również się wykaże, nie mówię, że ty nie możesz zrobić kobiecie prezentu, ale ona nie będzie tego od ciebie oczekiwać. Ona będzie chciała ciebie, twojego czasu, twojej energii, twojego spojrzenia, dotyku, bliskości fizycznej, a to wszystko będzie stanowić absolutnie kwestię drugorzędną. Natomiast jeżeli taki mężczyzna chce sobie spędzić wieczór w domu, a ona chciałaby pójść na sushi, ona chciałaby pójść do tej nowej knajpy, w której tydzień temu była jej przyjaciółeczka. Ona się pyta, kiedy pojedziemy w góry, kiedy pojedziemy nad morze, kiedy kupisz mi um, jakąś fajną sukienkę. Widziałeś tę nową torebkę od Gucci? Widziałeś te nowe szpilki od Yves Saint Laurent? Wysyła tobie linki do jakichś różnych stron. Wysyła tobie masę rzeczy, niby z przypadku, tak? Różne szpilki, perfumy, wszelkie inne duperele. Jak myślisz, po co ona to tobie wysyła? Żebyście sobie pooglądali te rzeczy wspólnie? Zastanów się nad tym. Więc próbuję tobie przekazać, że jeżeli kobieta bardzo często potrzebuje czegoś więcej niż tylko ciebie, ty chcesz spędzić po prostu wieczór w mieszkaniu, jesteś zmęczony po ciężkim tygodniu pracy, a ona na siłę naciska, abyście wyszli na jakieś sushi, abyście poszli do drogiej knajpy, abyś gdzieś ją zabrał. Ciągle pyta cię, kiedy gdzieś polecicie, kiedy ją gdzieś zabierzesz. I oczywiście ona absolutnie nie uczestniczy w tych kosztach. Nie zaproponuje tobie, że ona się do czegoś dołoży. Ja nie mówię, że ty nie możesz zabrać kobiety na wyjazd, bez przesady, zwłaszcza jeżeli więcej zarabiasz, a ona na to zasługuje. Ale mówię tobie jedynie, że jeżeli kobieta prezentuje taką postawę, nie potrafi podziękować, zabierasz ją do drogiej knajpy i ona nawet nie powie tobie dziękuję, po prostu traktuje to jako oczywistość, że jej się to należy. Oj, stary, jeżeli jesteś w takiej sytuacji, to masz gigantyczny problem. I może być to związane oczywiście z twoją postawą, swoimi decyzjami, gdyż bardzo wielu mężczyzn właśnie prowadzi w taki sposób relacje, przyzwyczajając kobiety do takiego życia, a później ci mężczyźni dziwią się, że kobiety patrzą tak naprawdę głównie na ich pieniądze, na ich pozycję społeczną. Oczywiście, że wszystkie kobiety w jakimś stopniu na to patrzą. Jasne, że jeżeli kobieta będzie miała wybór być z fajnym facetem, który ma pieniądze, który będzie w stanie o nią zadbać, oczywiście, że to jest bardzo duży plus, ale powinieneś przede wszystkim uważać na to, aby nie rozpieszczać kobiety od wejścia i również powinieneś szukać kobiety, która ma jakieś wartości, która ma jakiś kręgosłup moralny. Oczywiście żyjemy dzisiaj w bardzo spłyconych czasach. Kobiety przekrzykują się na Instagramie, która siedzi w lepszej furze, która jadła w bardziej wystawnej restauracji, która sobie kupiła nowe szpilki od Yves Saint Laurent i tak dalej, i tak dalej. Dlatego jeżeli jesteś mężczyzną, który ma pieniądze, musisz na to uważać i musisz to naprawdę weryfikować, mój drogi, bo będziesz po prostu wyzyskany i będziesz mógł mieć pretensje tylko do siebie. Pamiętaj, Kobieta Cię nie wykorzysta, jeżeli Ty sobie na to nie pozwolisz, jeżeli będziesz posiadał wiedzę, umiejętności, ale stary, do tego właśnie również potrzebne są Tobie umiejętności. Sama kasa i gruby portfel nie wystarczy, bo tym kobiety nie rozkochasz. To Ci może pomóc zabrać ją w fajne miejsce, stworzyć Wam okoliczności do ekscytującego spędzania czasu, ale kasą kobiety nie rozkochasz. A tym, jakim jesteś mężczyzną, jak na nią oddziaływujesz, czy potrafisz z nią flirtować, zajmować się nią w łóżku, czy masz twardą, charyzmatyczną osobowość, czy nie pozwalasz sobie wchodzić na głowę, czy nie dajesz się zdominować w tej relacji, bo jeżeli dajesz właśnie się zdominować, dajesz się nie doceniać, traktować się bez szacunku, to skończysz jako skarbonka dla bardzo wielu kobiet. Więc panowie, zachęcam Was, przemyślcie dobrze to, co powiedziałem w tym materiale, a jeżeli chcecie więcej informacji właśnie w tym zakresie, bądź w jakimkolwiek innym temacie damsko-męskim, pamiętajcie, że możecie napisać do mnie maila, umówić się ze mną na konsultację i pamiętajcie również, aby nie winić kobiety, jeżeli ona przejawia taką postawę w przypadku, kiedy mężczyzna właśnie w taki sposób prowadzi relacje. Fakty są takie, że są kobiety nastawione na to, aby znaleźć sobie bogatego faceta, aby prowadzić wystawne, wygodne życie, ale są kobiety, które wcale nie muszą być na to nastawione, ale jeżeli trafi się taki koleś, który w taki sposób się zachowuje, kobieta z biegiem czasu zacznie ustępować i z tego skorzysta, bo dlaczego nie? I taki właśnie facet zepsuje tę kobietę, zdeprawuje ją, a później ta kobieta w kolejnych relacjach będzie właśnie wykazywać taką roszczeniową i pretensjonalną postawę. Więc panowie, do Was wszystkich, którzy właśnie w taki sposób prowadzicie relacje, niszczycie nam kobiety, niszczycie nam rynek. Naprawdę nie róbcie tego, bo zniszczycie i siebie, i swoje relacje, i zniszczycie również te kobiety. Więc naprawdę weźcie sobie moje słowa do serca. Moi drodzy, tyle na dzisiaj z mojej strony. Jeżeli macie do mnie jakieś pytania, zachęcam, napiszcie do mnie maila, porozmawiamy w trakcie konsultacji. Chętnie Wam pomogę, jeżeli będziecie potrzebować takiego wsparcia. I pamiętajcie oczywiście, że jeżeli chcecie zacząć poznawać kobiety na co dzień, za dnia, bez konieczności wychodzenia na imprezy, bez upijania się alkoholem bądź odurzania się innymi środkami pobudzającymi, jeżeli chcecie po prostu podejść do kobiety za dnia, w galerii handlowej, w parku, obojętnie, gdzie spotkasz tę kobietę, do której będziesz chciał podejść, gdzie zobaczysz tę kobietę, która wpadnie Tobie w oko, jest już dostępny mój kurs na temat poznawania kobiet na żywo, w którym pokażę Wam dokładnie, krok po kroku, jak do tego podejść. Oczywiście na moim przykładzie pokażę Wam moje podejścia, moje rozmowy, nauczę Was flirtu, pomogę Wam poradzić sobie z blokadą i nerwowością przed podejściem i znacznie, znacznie więcej pomogę Wam zbudować niezłomną mentalność, jeżeli chodzi o relacje z kobietami.
Zachęcam, wejdźcie na moją stronę, przesłuchajcie bezpłatny materiał, który jest tam zamieszczony, a tam opowiem Wam więcej. Musicie w tym celu kliknąć w dowolną wersję kursu na mojej, na mojej stronie, a tam wyświetli się Wam właśnie ten bezpłatny materiał, do którego przesłuchania serdecznie Was zachęcam. Panowie, życzę Wam wszystkiego dobrego, jak najlepszych relacji. Pozdrawiam, do zobaczenia.